Muszę przyznać, że dawno już nie widziałem takiego poruszenia w sieci jak w przypadku premiery Czarnobyla od H B O i nie mówię tutaj o serialach takich jak Gra o Tron, które mają osiem sezonów i wiernych fanów, ale jednak o świeżej produkcji, która wywołała takie poruszenie. I zawsze w takich przypadkach pojawia się takie ryzyko, że te wszystkie hurra optymistyczne komentarze będą w jakimś sensie nakręcały nasz hype i potem obejrzymy dany serial i okaże się, że nie jest być może tak mocny i tak dobry, jak liczyliśmy na to, że będzie. W przypadku Czarnobyla jednak okazuje się, że to wszystko miało jakieś uzasadnienie.
Jeżeli chodzi o ten tytuł, to mamy tutaj do czynienia z miniserią tak naprawdę, bo zaledwie pięć odcinków i cała historia zamyka się w tych pięciu epizodach, nie potrzeba tam nic więcej moim zdaniem.
Absolutnie.
I oczywiście, jak można się domyślić, opowiada historię wybuchu elektrowni w Czarnobylu w osiemdziesiątym szóstym roku. Myślę, że nie będziemy tutaj przybliżać, co dokładnie dzieje się w tym serialu, bo wydaje mi się, że część ludzi tę historię zna, a jeżeli ktoś nie znał przed tym serialem, to też podejrzewam, że bardzo dużo się dowiedział. Plus myślę, że ten serial może skłonić niektórych widzów do tego, żeby pokopali trochę głębiej, żeby dowiedzieli się więcej.
Mhm.
I moim zdaniem to już jest ogromna zaleta. Po prostu chcesz wiedzieć o tym więcej.
Tak. I nie spodziewajcie się po naszej recenzji tutaj naukowego, powiedzmy, podejścia do całej sprawy i porównania ym, wersji serialowej z tym, co wydarzyło się naprawdę, bo nie to jest tutaj przedmiotem dyskusji. Raczej skupimy się na dramaturgii i tym, jak ten serial realizuje cele, które sobie założył na samym początku i jak się sprawdza po prostu jako fabuła. I już na wstępie zaskoczyła mnie struktura tego serialu, bo mamy do czynienia z pięcioma odcinkami i rozpoczynamy serial w momencie, kiedy już do wybuchu reaktora doszło i obserwujemy po prostu taką kostkę domina, która jest wpuszczona w ruch. Jakby zaczyna coraz bardziej przewracać kolejne kostki domina i skala się zaczyna rozszerzać.
Właściwie struktura jest jeszcze ciekawsza, bo na samym początku mamy sceny, które wydarzyły się bodaj dwa lata po tym wybuchu i dopiero cofamy się o dwa lata i minutę wcześniej.
Mhm. Tak. I oczywiście uderza ten cały popłoch, to niezrozumienie zaistniałej sytuacji, to z jak wieloma osobami mamy do czynienia w tym pierwszym odcinku serialu i nie zanosi się na to, żebyśmy mieli tutaj jakiegoś konkretnego głównego bohatera, przynajmniej właśnie w pierwszym epizodzie, tylko rozkładamy akcję na wiele osób, które nie do końca wiedzą, co się tak naprawdę wydarzyło i próbują w jakimś sensie zatuszować problem.
Plus moim zdaniem ta struktura świetnie pasuje do sposobu, w jaki H B O wypuszcza swoje rzeczy. Naprawdę dobrze działa pilot tego serialu, patrząc na to, że kolejne odcinki pojawiały się tydzień po tygodniu.
Jeszcze w dodatku to, w jaki sposób ten serial się kończy, też w jakimś sensie mobilizuje nas do tego, żeby odwiedzić ten pierwszy odcinek raz jeszcze, bo rzuca nowe światło na te wydarzenia, które już widzieliśmy, które już poznaliśmy tak naprawdę.
Tak. I bardzo podoba mi się to, że właśnie w tym pierwszym odcinku mamy do czynienia z tyloma bohaterami nagle i nie wiemy, kto tutaj z perspektywy storytellingu będzie jakby traktowany jako główny bohater.
Tak, jakby nie bazuje się też na znanych twarzach w tym momencie, tylko faktycznie próbują nam Zarysować całe to otoczenie i ten problem, który wyniknął bezpośrednio w elektrowni. Każdy odcinek wprowadza nam w jakimś sensie jakąś określoną grupę społeczną, która też przyczyniła się do tego, żeby...
Zawodową w pewnym sensie.
Tak, tak, zawodową, która przyczyniła się do tego, żeby zatamować, powiedzmy, ten problem, bo mamy tutaj nurków, mamy górników, mamy właśnie lekarzy i też cały sztab naukowców, których uosabia jedna osoba. To jest bardzo ciekawa decyzja pod kątem dramatycznym, bo nie musimy obserwować trzydziestu czy czterdziestu naukowców, którzy dywagują i tak dalej.
Mają jakieś swoje wątpliwości i każdy dorzuca e, kolejny pomysł, tylko to jest skupione w postaci tej jednej fizyczki, granej przez Emily Watson.
Tak. Mhm. Tak, i to działa absolutnie znakomicie.
Tak.
I dlatego uważam, że jest to też jeden z tych seriali, które niekoniecznie muszą być w stu procentach akuratne względem historii, bo niektóre rzeczy są tu podyktowane właśnie podkręcaniem dramatyzmu czy budowaniem tej struktury po prostu fabularnej.
Tak, plus ten serial sam w sobie w ogóle łączy różne gatunki, bo z jednej strony oczywiście mamy do czynienia z takim kinem katastroficznym, bo no nie wiem, inaczej moim zdaniem nie da się tego określić, ale też z dramatem politycznym bardzo mocno, bo tutaj tak naprawdę wszystko rozchodzi się o to, kto jakimi informacjami manipuluje, co wiemy, czego nie wiemy, co się ukrywa, kto ostatecznie stoi za czym, ile elementów różnych musiało złożyć się na to, żeby do tak strasznego wypadku doszło.
Tak. I to też jest ciekawe, że serial zaczyna się zresztą od takich słów, że wszyscy szukają tak naprawdę winnych, a być może nie to jest w tym momencie kluczowe, tylko co się działo z ludźmi, w jaki sposób próbowali sobie poradzić z tą sytuacją, a dopiero gdzieś w połowie serialu zaczynamy w jakimś sensie takie dziennikarskie śledztwo dotyczące całej tej sprawy i cofanie się wydarzeniami do samych przyczyn właśnie. Co poszło nie tak, minuta po minucie.
Bo tak naprawdę y, specjaliści, którzy są tutaj głównymi bohaterami, sami tego nie wiedzą. I tutaj tę dramaturgię jakby narracyjną cały czas podkreśla to, że za jednym wydarzeniem idą kolejne i tak naprawdę one są coraz bardziej niebezpieczne, kiedy nasi główni bohaterowie zaczynają zdawać sobie sprawę z tego, że próbując jakby uratować jedną sytuację, tworzą sto kolejnych problemów.
I oczywiście bardzo często i bardzo mocno podkreśla się tutaj jakby brak komunikacji przede wszystkim i to, jak portretowany jest Z S R R w tym filmie, który jest jak taki jeden żywy organizm, który nie może się przyznać do błędów i cały czas stara się zatuszować wszystko, co poszło nie tak. A to pociąga za sobą kolejne konsekwencje.
No i też mają dobre powody jakby do tego. System ma dobre powody i to wszystko jest tutaj wyjaśniane.
Mhm.
Pokrótce, bo pokrótce, ale jest. Żebyśmy my nie mieli wątpliwości jako widzowie.
Bo ten serial też ma to do siebie, że bardzo często podkreśla, że osoby, które mają kompetencje, nie mogą dojść do głosu. Jakby są blokowani przez osoby, które są postawione wyżej nad nimi, które nie do końca wiedzą tak naprawdę, Co w tej sytuacji zrobić, nie mają takich kompetencji, ale są u władzy.
To, co dla mnie jest ogromną zaletą tego projektu, to przede wszystkim przepiękne zdjęcia. Szczególnie kiedy mamy do czynienia z dymem w kadrze, z wodą, właśnie z jakimś oświetleniem innym niż powiedzmy światło naturalne.
W, jak, w jakimś półmroku jesteśmy, mamy te maski przeciwgazowe i ludzi, którzy decydują się na to, żeby poświęcić własne życie, żeby uratować życie setek innych osób.
Ja niesamowicie się stresowałam podczas oglądania tego serialu, mimo że wiem, jak przebiegała mniej więcej ta historia i jak to się zakończyło, to nadal miałam takie mm. Ja strasznie nie lubię filmów katastroficznych i w ogóle bezsilności ludzkiej wobec. Druga rzecz, która też dla mnie jest czymś świetnym, szczególnie jak na serial, to jest charakteryzacja i oddanie faktycznie tego, no nie wiem czy faktycznie, bo jakby skutki promieniowania na ludzkim ciele to nie jest rzecz, której ja szukam w internecie.
Tak.
Nie mogę się tutaj wypowiadać jako ekspert, ale same obrazy, które serwują nam tutaj twórcy, są tak sugestywne, jest to tak obrazowe, że od razu uprzedzam bardziej wrażliwe osoby.
Dla mnie nawet nie było ważne to, czy to faktycznie ma dokładnie takie samo odzwierciedlenie w rzeczywistości, czy po tylu dniach, po tylu godzinach mamy dokładnie takie same skutki. Tylko to, z jakimi emocjami się to wiąże, jak wiele osób ryzykowało swoje życie absolutnie nie mając pojęcia, na co się pisze.
Mhm. I jak wielu ludzi zginęło bez sensu, zanim informacja o tym, co tak naprawdę się dzieje, dotarła do szerokiej, powiedzmy, publiczności.
Albo nawet nie tyle dotarła, co faktycznie osoby u władzy ją zaakceptowały, że to już faktycznie się wydarzyło, nie możemy więcej już udawać, że tego nie ma.
Ja już oczywiście powiedziałam o dwóch rzeczach technicznych, które moim zdaniem są naprawdę na świetnym poziomie. Oprócz tego, umówmy się, aktorsko. Ja myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o nagrody telewizyjne wszelkiego rodzaju, ten miniserial jest w stanie rozbić bank.
Bo w pewnym momencie tworzy nam się takie, chyba na etapie drugiego odcinka, takie buddy movie między Skarsgårdem a Harrisem.
Buddy movie, no to jest bardzo oryginalne buddy movie.
Tak, zgadzam się, że aktorsko ten serial jest wyśmienity, ale jeszcze do tej charakteryzacji, o której mówiłaś, ja bym dodał scenografię, która robi ogromne wrażenie.
Tak. Nawet moje mgliste wspomnienia z początku lat dziewięćdziesiątych z Polski sugerują, że w latach osiemdziesiątych mogło to wszystko dokładnie tak wyglądać, bo niektóre blokowiska to jest po prostu jeden do jeden z tego, co my możemy zobaczyć za oknem tak naprawdę w tym momencie.
Tak. Czy ten serial ma problemy?
Moim zdaniem ma. Przede wszystkim wydaje mi się, że ta oskarżycielska jakby narracja w ostatnim odcinku idzie bardzo w jedną stronę ostatecznie i to mi tak, nie powiem, że przeszkadza, bo Nigdy ostatecznie nie dowiemy się pewnych rzeczy, bo one już zostały tak mocno zakopane, że już raczej nikt tego nie odkopie i nie dojdziemy tak naprawdę do ostatecznych statystyk.
Mhm. Pod sarkofagiem.
To trochę mi przeszkadzało i wcale się nie dziwię, że jakby ktoś tam w Rosji chce zrobić swoją odpowiedź. Plus jeszcze jedna rzecz, która mi nie do końca pasuje, ale być może dla was będzie ok. Chwilami przy niektórych przemowach albo rozmowach telefonicznych dla mnie jest o jedno zdanie za dużo i wychodzi taki amerykański patos, którego ja wolałabym, żeby tutaj nie było, bo cały ten serial jest dosyć surowy.
Temu serialowi udaje się przez dwa, może nawet trzy odcinki bardzo łatwo omijać właśnie ten patos.
Tak.
Czasami jest to oczywiście podkreślane bohaterskością, czy jakimś stanowiskiem danej grupy zawodowej, czy danej osoby i to jesteśmy w stanie zaakceptować, ale czasami zdarzają się właśnie dialogi nawet nie tyle telefoniczne, co są dialogi bezpośrednio między dwiema osobami, które w pewnym momencie zaczynają właśnie wpadać w takie dosyć, powiedziałbym, że lekko pretensjonalne tony i nieco patośne i to jest przeszkadzające.
Mhm. I znaczy być może takie zdania padały, ale jakby tutaj są ubrane czasami w takie sceny, że mi tak, mm, no jest taka scena w areszcie na przykład, nie?
Być może, jasne. Tak, tak, tak. To, to była moja najbardziej problematyczna scena.
No i ten ostatni odcinek też jest podyktowany takim trochę właśnie patosem, no ale też rozumiem, dlaczego taki wybór pewnych środków stylistycznych, a nie inny, no bo musi w pewnym sensie to rozwiązanie tak wyglądać.
Tak, no ale zakładając, że nawet było dokładnie tak, tak jeden do jednego, to jednak budując serial pod kątem dramatycznym, trzeba też zrezygnować z niektórych rzeczy, żeby brzmiały i wyglądały wiarygodnie dla widza podczas oglądania. Na przykład było tak z Hacksaw Ridge, czyli z y, Przełęczą Ocalonych, gdzie dowiedzieliśmy się o tym, że bohater główny robił wiele więcej rzeczy, które były tak absurdalne, że po prostu widz by w to nie uwierzył.
Że nikt by w to nie uwierzył. Zbliżajmy się powoli w stronę podsumowania, bo ja po prostu uważam, że każdy, kto ma możliwość, powinien ten serial obejrzeć. To jest pięć godzin waszego czasu. To jest pięć godzin spędzone na czymś wartościowym. I jest to zrobione z szacunkiem dla wszystkich, którzy w ogóle poświęcili wtedy swoje życie. Nie wiem, ja uważam, że naprawdę jeżeli chodzi o jakieś miniserie, to to jest lektura obowiązkowa. Współczuję wszystkim, którzy postanowili, że po Grze o Tron rezygnują z z subskrypcji H B O. Odnówcie ją. Dla mnie w tym momencie, jeżeli chodzi o nasze oceny serialowe, to jest pięć na sześć. Wydaje mi się, że zdecydowanie ten serial będę powtarzać, będę polecać każdemu, kto jest zainteresowany tego typu tematyką.
Ja uważam, że to jest jeden z najlepszych seriali y, ostatnich lat, obok powiedzmy Mindhuntera, Ucieczki z Dannemory, Homecoming, chociaż oczywiście nie jesteśmy aż tak serialowi, żeby móc...
My oglądamy relatywnie mało rzeczy, dlatego cieszę się, że trafiamy akurat na te dobre.
Tak.
Hmm.
Tutaj jest taka jedna polecanka, w której właśnie mówiliśmy o tamtych dwóch wymienionych tytułach i choć sam serial ostatecznie troszeczkę traci impet w tym piątym odcinku, bo już nie mamy do czynienia z tą wielką skalą zniszczeń, z tymi wszystkimi poparzeniami i tak dalej, To uważam, że jest to konsekwentne i jest niezłą klamrą dla całości, dlatego ode mnie także jest to pięć na sześć z ogromnym serduchem. Nie uważam, żeby był to jakiś serial wybitny.
Ale jakby realizuje to, jakie było jego założenie i robi to cholernie dobrze i w dodatku bardzo ładnie w obrazku.
Tak, jak najbardziej. Moment, w którym nurkowie wchodzą pod ten cały reaktor i zaczynają im gasnąć latarki i ten sygnał.
Dźwięk tego sygnału będzie mnie po prostu prześladować.
Mm. Także tego. Więc dawajcie znać w komentarzach, jak wam się podobał nowy miniserial H B O, czy także przypadł wam tak mocno do gustu, czy widzicie w nim jakieś wady i odstępstwa, powiedzmy, od tego, jakie wydarzenia miały miejsce w rzeczywistości. To wszystko od nas i do zobaczenia w następnych odcinkach.